Popołudnie z Radiem Opole.
W naszym studiu Tomasz Ognisty, przewodniczący Solidarności, Solidarności Rolników Indywidualnych na Opolszczyźnie. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wybiera się pan na wieczorne spotkanie z prezesem Kaczyńskim?
Tak, o... tak, oczywiście.
A co, czego się pan spodziewa, że co pan usłyszy? Że będzie was prezes zagrzewał do boju? Do większej aktywności?
Myślę, że na pewno. Czego bym się spodziewał? Spodziewałbym się przede wszystkim prezentacji kandydatów wszystkich, którzy startują z list Prawa i Sprawiedliwości.
No pan też startuje.
Tak, ja również startuję. Do tej pory nie było jakby prezentacji wszystkich kandydatów. Liczę na to, że wieczorem ta prezentacja kandydatów odbędzie się, oczywiście z udziałem gala, tak, dokładnie, z udziałem prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego.
Taka gala, można powiedzieć, tak? A jest pan zadowolony z tych postulatów, które, e, których realizację zapowiedziało Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica na czas po wyborach? Myślę tutaj na przykład o tej ósemce konkretów, które były złożone. Tam się pojawił ten postulat e, taki, żeby sieci handlowe mocniej eksponowały i korzystały z tego, co produkują lokalni dostawcy. To jest chyba taki postulat, który wraca co jakiś czas.
Tak, on wraca, ale ja powiem na samym początku. Większość tych postulatów, które w ostatnim czasie zostały wprowadzone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, czy tutaj ta lokalna półka, to są postulaty Solidarności Rolników Indywidualnych, które od dwóch lat co najmniej były składane jako, pro, jako projekty, propozycje. I kilka z tych pomysłów już weszło, jeśli chodzi o rząd. Zostały one przegłosowane, weszły w życie. Choćby nawet taki, taki program, o którym my mówiliśmy cały czas, wsparcie producentów trzody chlewnej, wsparcie dla tych hodowców, którzy hodują lochy.
Mhm.
Te wsparcie było nawet dwukrotne. I to spowodowało jakby tendencję, która jakby zatrzymała spadek, czy likwidacja, jeśli chodzi o stada loch.
Spadek.
I to był jeden z postulatów i tutaj ta współpraca na, na tym akurat mhm. poziomie z rządem e, poszła w bardzo dobrym kierunku.
Ale jeżeli chodzi o te produkty w, w marketach, to słyszał pan też o tym, że od razu już markety to i sieci handlowe oprotestowały, powiedziały, że no nie są w stanie fizycznie tego wykonać.
E, Ja nie dziwię, sieci handlowe oczywiście boją się tego tematu, ale my jako związek, jako Solidarność, my pójdziemy dalej, ponieważ mamy takie możliwości, jeśli chodzi o prawo unijne. Funkcjonuje to również w innych krajach. Półka to jest jakby powiedzmy jeden krok, a drugim krokiem na przykładzie Włoch, Hiszpanii czy, czy Francji parking wokół marketu to jest miejsce publiczne. I są odpowiednie zapisy w dyrektywie unijnej, że trzydzieści procent takich parkingów może być przeznaczone na sprzedaż bezpośrednią dla lokalnych rolników. I my będziemy szli, my będziemy szli krok dalej. trzydzieści procent parkingu, na którym e, producenci lokalni warzyw, owoców, e, innych produktów związanych z rolnictwem, będą mogli sprzedawać.
Mhm.
Tak to działa we Włoszech i na przykład.
I rozstawić swój stragan, tak? Ale czasami na przykład w sezonie pod tymi marketami pojawiają się sprzedawcy truskawek, ale oni pewnie muszą chyba zapłacić marketowi, tak? W tej chwili.
Dlatego my, my jesteśmy na etapie teraz sprawdzania, e, jeśli chodzi o parking, który znajduje się w pobliżu, e, jest w bezpośrednim sąsiedztwie marketu. I jeśli, jeśli te wszystkie informacje potwierdzą się, mamy, mamy to od naszych kolegów z Włoch i z Francji, że w ten sposób jest to u, ni-, u nich zapisane, więc my również będziemy dążyć do tego, e, aby te miejsca parkingowe trzydzieści procent były przeznaczone dla lokalnych produktów, czyli dla lokalnych rolników oraz produktów, które one produkują. We Włoszech taką ciekawostkę, którą usłyszałem, jest tak, że niektóre markety znalazły na to sposób. Pojawia się sprzedawca, rolnik ze swoim zdrowym, wyprodukowanym produktem i market dosłownie w pierwszych piętnastu minutach kupuje od niego wszystko i rolnik wraca do domu e, z gotówką.
A to chyba nie o to chodzi, prawda?
Nie, no to nie o to chodzi, ale, ale takie przypadki są, a my chcemy właśnie, żeby rolnicy, producenci wędlin i tak dalej mieli tą możliwość. Bo dzisiaj naprawdę, e, nie oszukujmy się, rolnik e, ma małe szanse, żeby sam mógł wejść na półkę do marketu. Tu naprawdę musi być sieć pośredników, przetwórców, dystrybutorów, którzy i tak wszyscy będą musieli na tym zarobić. A my tu mówimy o tej sprzedaży bezpośredniej, więc półka jest ok, ale my będziemy szli o krok dalej.
Panie przewodniczący, no taki temat, którym w tej chwili chyba też rolnicy, mam nadzieję, żyją, bo przecież to dotyczy również poniekąd ich losu. To jest ten temat związany z konfliktem na tle embarga na produkty rolne napływające z Ukrainy do Polski i do tych krajów tak zwanych frontowych. Stanęło chyba na tym, że właściwie my się nie zgodziliśmy, trzy kraje, dwa kraje poszły naszą drogą, a reszta się chyba wycofała, Bułgaria, prawda, i Rumunia, więc jakby się nasza siła w tym przetargu słabnie. Jak pan myśli, jak się skończy ten konflikt? Bo po obu stronach już pojawiają się coraz ostrzejsze wypowiedzi.
E, tak. E, patrząc na to jako, jako rolnik z Opolszczyzny, mówię wprost. E, ukraińska ziemia w tym momencie jest takim towarem wymiennym. Zachód, to słyszymy od ludzi mieszkających w Ukrainie, uprawiających ziemię, od rolników. Zachód po prostu w zamian za pomoc, mówimy tutaj o broni, żąda tego, aby w Ukrainie część ziemi należała do tych koncernów niemieckich, francuskich, do tak zwanych agroholdingów, które w Ukrainie są w ilości ponad szesnastu czy dwudziestu takich potężnych firm, które gospodarują na areale ponad stu tysięcy hektarów. I tak naprawdę to zboże, które dzisiaj wjeżdża do Polski, do tych wszystkich krajów przyfrontowych, pochodzi właśnie z tych agroholdingów. Rolnicy ukraińscy, którzy, którzy gospodarują na tych swoich małych gospodarstwach, małych, bo u nich gospodarstwa zaczynają się od dwustu do trzystu hektarów do czterech tysięcy. To jest mały rolnik ukraiński. To ten mały rolnik ukraiński, który gospodaruje sobie na tym pięciuset czy tysiącu hektarów, ma dokładnie taki sam problem jak rolnik w Polsce, który ma pięćdziesiąt sto, a może ma jeszcze większe problemy niż ten rolnik, który dzisiaj ma w, w Polsce te problemy. Więc tu jest ten problem.
Gra toczy się nie... Paweł Kukiz użył takiego sformułowania, że to nie, nie, jest, nie są zboża ukraińskie, tylko zboża produkowane na Ukrainie.
I, do, i tutaj z Pawłem Kukizem e, zgadzam się całkowicie. Agroholdingi, czyli te duże firmy zachodnie. To jest, szanowni państwo, panie redaktorze, to są naczynia połączone. To, co dzisiaj próbuje robić Unia Europejska, Komisja Europejska swoimi nowymi szalonymi pomysłami, czyli zalewanie gruntów w Polsce, które przez ostatnie naście lat ktoś meliorował, drenował, wpompowano miliony złotych, aby Park Biebrzański, mówimy tutaj o Podlasiu, rolnicy mogli korzystać z łąk, mogli te łąki kosić i karmić swoje zwierzęta. Ktoś dzisiaj w Unii Europejskiej wymyślił, żeby to zalać. Pytam się po co? Chodzi o ograniczenie produkcji mleka w Polsce, ponieważ duże firmy zachodnie budują swoje farmy mleczne w Ukrainie. Jeśli ktoś mówi dzisiaj w Polsce, jeśli ktoś mówi w Komisji Europejskiej, że musimy rozpocząć ugorowanie gruntów na poziomie czterech procent, to ktoś, kto sobie policzy areał Polski e, gruntów rolnych minus cztery procent, to wychodzi na to, że na drugi rok w Polsce musiałoby zostać nieobsianych osiemset tysięcy hektarów ziemi rolnej. Czyli robimy miejsce na co? Przecież podobno jest wojna, tak? Ma brakować żywności, a ktoś, a Unia Europejska, konkretnie mówimy tutaj Unia Europejska, chce nam płacić za ugorowanie gruntów. Dlaczego? Dlatego, że Unia Europejska prze, poprzez swoje różne firmy, interesy, które, które w Unii Europejskiej e, jakby to wszystko sponsorują, mają w Ukrainie już swoje grunty i tam spokojnie ta żywność zostanie wyprodukowana i przywieziona do Europy.
Ale to ma być tak, jak kiedyś mówiono o Ukrainie, że to spichlerz Europy. To ma się teraz realizować ten scenariusz, o tym pan mówisz?
Ten scenariusz się realizuje. Ten scenariusz się realizuje już co najmniej od e, dziesięciu, może dwunastu lat. E, Ja obserwuję e, po swojej miejscowości, w której mieszkam, e, w Kietrzu. Była kiedyś taka firma, która dosłownie dwa razy w tygodniu robiła kurs w stronę Ukrainy z maszynami rolniczymi. Miałem kolegów, którzy wozili te maszyny rolnicze i oni nic przez dziesięć lat nie robili innego, tylko wozili maszyny rolnicze na Ukrainę. To kilka lat temu jakby zaprzestało, a dzisiaj tego są efekty, że ten sprzęt przywieziony do Ukrainy przez te firmy z zachodu, bo nie oszukujmy się, tam polskiego kapitału jest bardzo mało, to dzisiaj zaczęło działać, tak? Ziemia ukraińska została jakby ruszona na nowo, nowymi technologiami. Tam w Ukrainie, w dużych agroholdingach są najnowsze technologie, które dzisiaj są w rolnictwie europejskim. Więc
Ale to na jakiej to pozycji stawia polskiego rolnika? Jest w ogóle w stanie konkurować z, z Ukrainą?
nie, jeśli mówimy o, o tutaj o jakimkolwiek konkurowaniu, to nawet nie, nie mówimy w tych kategoriach, ponieważ my jako rolnicy europejscy, tak o których, o którym nam się mówi, nam się zakazuje.
Mhm.
Wycofuje się nam e, środki ochrony roślin. Nie możemy robić tego, nie możemy robić tego, a w Ukrainie można robić wszystko. A nawet więcej niż to, co robiliśmy do tej pory jako polscy rolnicy.
Po niższych kosztach zapewne też.
O, do, oczywiście, po pierwsze rozłóg pól, czyli mówimy tam o wielkich kompleksach, o tych setkach hektarów, które znajdują się w jednym kompleksie, które są prostsze w uprawie. Mówimy o środkach ochrony roślin, które nam, polskim rolnikom, przez Komisję Europejską zostały już wycofane parę lat temu, a dzisiaj one nadal są w użyciu w Ukrainie. Więc jeśli mówimy o jakimkolwiek konkurowaniu, to pytam się, na którym poziomie to ma być. Czy wracamy, czy Ukraina podporządkowuje się pod restrykcje Unii Europejskiej, które są narzucane na nas, rolników tutaj gospodarujących w Polsce, w Czechach, na Słowacji? Czy my jako Europa przestawiamy z powrotem pod, to, pod zasady, które panują w Ukrainie?
A jakie jest w takim razie państwa stanowisko wobec tego embarga nałożonego jednostronnie przez Polskę, tak to nazwijmy? Podtrzymywać je za wszelką cenę? Czy, czy może podporządkować się jakby decyzji, która zapadła w Komisji Europejskiej?
Decyzja, jeśli chodzi o decyzję, którą podjął rząd, jest bardzo dobra. Decyzja, która została podjęta przez Komisję Europejską, no pokazuje tak naprawdę, że jedność, że coś takiego jak jedność w Europie nie istnieje. Czyli ktoś w Brukseli chce decydować za nas. To, o czym my mówimy, o tych nowych pomysłach Brukseli, to co, to, co rząd Zjednoczonej Prawicy często podkreśla, że Bruksela chce decydować za nas. Ale to nie tylko za Polaków. Chce decydować za Czechów, za Słowaków, za Rumunów, za Węgrów. Więc czy my o taką Unię Europejską walczyliśmy? Jeśli, jeśli dzisiaj Ukraina jest pasażerem w tym unijnym pociągu, jest pasażerem na gapę i próbuje w tym pociągu rozdawać karty, tak to nazwijmy, i mówić, kto w którym rzędzie siedzi i co będzie robił, no to przepraszam, no to nie na tym to miało polegać. Więc to wszystko jakby się składa w jedną całość, że w Ukrainie tak naprawdę to zachodnie koncerny, duże zachodnie koncerny produkujące środki ochrony roślin, produkujące nawozy, one już w Ukrainie gospodarują na milionach hektarów, które będą niesamowitym zagrożeniem, e, jeśli chodzi o e, rolników w Polsce, w Czechach, na Słowacji, na Węgrzech.
Tomasz Ognisty, przewodniczący Solidarności Rolników Indywidualnych na Opolszczyźnie, był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Cała rozmowa na radio kropka opole kropka p l.